Dopiero cały peleton. Witam. Dzisiaj kolejny lot treningowy oryginalnej bazy gołębi Jansen. Pogrupowałem je. Czerwono nakrapiane są Justynki, a niebiesko nakrapiane to Rozalki. Odbyły szereg lotów treningowych, 5, 10, 15 km. Później powtarzałem te loty, by sukcesywnie zwiększać dystans i tak już po 30 km przedwczoraj otrzymały 40 km. Ostry, szybki lot w kierunek, a dzisiaj już 60 km. Także żarty na bok. Ostatni lot bez strat, czyli komplet gołębi. Ogólnie lotuje 40 młodymi, czyli tak w sam raz dla jednego hodowcy, żeby sobie z tym wszystkim poradzić, żeby znać indywidualnie każdego gołębia. A więc czerwone nakrapiane Justynki, oryginalne gołębie Jansen od Van Houtena i niebiesko nakrapiane Rozalki, również oryginalne gołębie Jansen od Van Houtena. W poniedziałek 6 młódków wyślę dla pana Andrzeja. One są dosyć drogie, rzędu 2000 sztuka, ale jakość pierwsza. A więc nie bawimy się w rodowody, w powielanie, tylko ostro lotujemy, by z tej bazy wyciągnąć kolejną linię, która będzie dziedziczyć te wszystkie cechy, czyli szybkość orientacji, niezłomność powrotu, no i pierwsze nagrody, tak jak tam w tym kufrze, które Ryszard onegdaj zdobywał gęsto żniwiarzami i wyrzymaczami. A więc spójrzmy z blisko, jak ta paczka Justynki i Rozalki wygląda. Jedziemy zaraz na trening, co prawda dzisiaj sobota, mogą gdzieś się ściąć z jakąś grupą lotową, ale tak jak Nyl Peren lubi podgonić gołębie w dniu lotu, tak one też muszą sobie poradzić, wyzwolić się z jakiejś sytuacji niekorzystnej. Pogoda jest dobra, ciepło, słonecznie, aczkolwiek mogą być gdzieś przelotnie burze, ale ten dystans nie jest tak duży. A więc spójrzmy z bliska, jak te Janseny oryginalne. Przypomnę, że to jedyna baza czystych gołębi linii WOS w Polsce. Tam również coś mają od Ritza hodowcy w Żarach czy w Łęknicy.
Te gołębie również posiadałem od Heinza Willy Ritza poprzez Zigmillera w latach 90. One były cokolwiek za duże, musiałem je po prostu wyprzedać, ponieważ uwielbiam gołębie średnie, które lecą wszystkie dystanse, a te Janseny lecą cały program polski. Loty w słoneczną pogodę, pod lekki wiatr w dziób, to są dla nich rozkosz lotowania. A więc spójrzmy, jak ta paczka wygląda. I rodzice zwycięskiej samiczki dzisiaj, <laughs> parka żniwiarzy. Samiczka 1034, ta w głębi, i samczyk 1458, a ten samczyk to jest syn 588 Jeli. No nic dziwnego, że tak. One cholernie dziedziczą te cechy. No ta samiczka na tym treningu to dosyć ładne wyprzedzenie. Taka brudna siwa samiczka. Ale ta dziedziczą ci żniwiarze ten lot. Lot był dosyć ciekawy, bo zazwyczaj jakieś tam zamieszanie po trasie jest. Czyli siwa niebieska samiczka pierwsza po tej parce, a za nią dopiero cały peleton rozalek, justynek, wyżymaczy i żniwiarzy. A więc linia 588 Jeli zwyciężyła.